To jestem ja, czyli Slozyren, a to jest serwer m c hub kropka p l, na którym dzisiaj zagram i postaram się tam zrobić totalną dominację. Właśnie wybiła dziesiąta zero zero. Pierwsze co zrobiłem, to oczywiście wyszedłem ze spawna wraz z moim pierwszym sojusznikiem, czyli Nianią.
Ja nim jestem.
Oj, to nawet nie jest taki zły ten kill-off.
No.
Jedzonko, no to fajnie, będzie prościej. Wkrótce napisałem również pierwszą wiadomość na czacie, której zapraszałem ludzi do nowego teamu na serwerze. Dobra, myślę, że ktoś może do mnie zaraz napisać. O, dobra, mam żelazo. Dopiero siedem minut, ale już żelazny secik. Bardzo mi się to podoba. Jak będziemy takim tempem szli, no to myślę, że może się udać plan dominacji. Jak widzicie, wszystko szło na razie idealnie. Minęło zaledwie siedem minut, a my już mieliśmy wszystkie najpotrzebniejsze itemy. Lecz niestety wkrótce to się zmieni. Zapraszam do temu. Niestety mój teammate Nianio miał kończyć na razie. Uff. Ale mam szczęścia. O, no nic ciekawego. Tutaj może name tak. No i też nic. Wyszedłem z cave'a i wyłączyłem nagrywanie, gdy chciałem dostać się jakieś pięć tysięcy kratek od spawnu, by znaleźć odpowiedni teren na bazę, lecz zaczęły pojawiać się pierwsze schodki. Poczekam jeszcze chwilę. Dobra, próbuję. O, nie ma go, dobra, git. No to lecimy dalej. Później będzie można popróbować robić jakieś trapy, albo robić trapy na przykład i oferować, że wypuszczę i dołączysz do teamu. Co? Mam nadzieję, że mi ktoś go zaraz tu nie wysadzi. Co? Wysadzi. No, myślicie, że już nic gorszego w tym filmie nie zobaczycie? Ale spokojnie, to dopiero początek. I w końcu kupiłem pięć kluczy, to są jakieś dobre klucze. I otworzymy skrzyneczkę i zobaczymy, czy coś mi dropnie. Skrzynia nie z tej ziemi. To może się w tej skrzyni. Uuu, dobra, no to... No to bardzo fajnie. Niezły mieczyk. No i proszę państwa, tym sposobem tu gadać, no jest bardzo dobrze. Teraz jakieś serce przydałoby się zdobyć. Dobra, nową taktyką spróbuję się posłużyć. O, dobra, Krzyś się zgodził, żeby na spawnie i możliwe, będziemy mieli pierwszego gracza. Trzeba znaleźć Krzysia teraz. O, jest tu. Próbowałem namówić Krzysia, żeby za mną poszedł, lecz niestety on mi nie ufał, więc ściągnąłem seta i wyszedłem ze spawnu tak, by chociaż trochę mi zaufał. Jak myślisz, co się stanie, gdy gracz bez seta wyjdzie ze spawnu? Oj, oj, oj.
Ile tu trwa antylogout? No, zapomniałem, że ja seta nie mam. Tak dobrze było. Dobra widzowie, otrzymałem dwa klucze nie z tej ziemi e, jako nagroda na Discordzie. I jeszcze mogę teraz slash koniec wpisać. I dostałem U V I P a. Teraz slash kit i będę miał kita U V I P a. No i świetnie. Teraz to ja mogę grać. Zaczynamy od nowa i co się trafi? Nic się nie trafiło. A, biblioteczki, no to słabo. O, i totem. Dobra, nie jest tak źle. Co prawda już nie mam tej smoczej zbroi. Mówi się trudno, zginąłem przez moją głupotę. Już w naszym teamie cztery osoby są. Co prawda żadna z serwera, wszystkie z mojego Discorda.
Ty! Jest typ!
O! Co się...
Ma krystal, ma krystal, ma krystal. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Zabije mnie, zabij mnie, zabij mnie.
Ja chyba też zginę. Totem, zużyłem totem. No i umarłem. Podsumowując, nie zdominujecie serwera, jak nie umiecie grać w Minecraft. A zostaw lajka, jak film ci się podoba.